Dzień dobry drodzy widzowie, tu Hektary Off Grid TV. W dzisiejszym odcinku już teraz możecie kliknąć w opis filmu, tam znajdziecie link do pliku, który udostępniłem. Jest to plik z oficjalnych testów Cornexów, które do Was zostały wysłane. Także w końcu macie ten plik. Bardzo Was przepraszam, że tyle to trwało. Niestety człowiek zaganiany nie wyrabia na zakrętach. Także tak wygląda sprawa. Niespodziewanie dzisiaj odezwał się do mnie również chiński dostawca, inny chiński dostawca i wycenił mi bezpośrednio już dla mnie 16 sztuk EVE 280 Ah i słuchajcie, cena z Chin <clears throat> to 68 dolarów. 68 dolarów. Najbardziej znane LiFePO 4, czyli EVE, najnowsza wersja, bardzo dobra cena, czyli on sam powiedział, że ceny LiFePO 4 nadal spadają. To jest dla nas jak najbardziej pozytywna wiadomość. Moim zdaniem warto się zastanowić, czy nie warto kupować tych EVE w takiej cenie, ale oczywiście z dostawą z Chin, bo z Polski one dalej kosztują około 80. Tak to wygląda, moi drodzy. No i ostatnia sprawa to jest kwestia falowników. Mamy w tym momencie już praktycznie gotowy link, który będę mógł Wam zaprezentować. On tam już gdzieś krąży w sieci, ale nie chcę go na razie tak pokazywać, no bo nie jest dopracowany. I co w nim znajdziecie? Przede wszystkim znajdziecie w nim falownik 5,5 kW jednofazowy, który można łączyć w trzy fazy, czyli trzy falowniki jednofazowe łączymy w trzy fazy. Srne 5,5 kW, taka opcja. Cena akceptowalna jak najbardziej. I na chwilę obecną to będzie tyle. Nie pokazujemy innych falowników, nie chcemy innych falowników, ponieważ jest Srne 12 kW, wygląda bardzo podobnie jak Deye, ale on nie jest jeszcze trzyfazowy. Producent cały czas pracuje nad tym, żeby ten falownik był trzyfazowy. No i czekamy. Być może będzie to szybko, jak to Darcy powiedział, ma być to soon, ale soon to nie wiadomo kiedy. Także na chwilę obecną mamy falowniczki 5,5 kW, które można łączyć w system trzyfazowy. To by było na tyle. Jeszcze raz zachęcam do kliknięcia w ten link do oficjalnych testów, które zostały przygotowane przez fabrykę Cornex. To nie jest tak, że to robi Darcy, tylko to jest oficjalny plik fabryki z dokładnymi danymi odnośnie pojemności i rezystancji. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć!